Już siemano, z tej strony Kingocio, witam was w dzisiejszym odcinku. Z nami jest tutaj Bambik.
Welo, welo.
Bambik powraca na YouTube'a, znaczy ogólnie na mój kanał. Kto nie zna, to nie zna. Za 40 sekund mamy event. Nagrywam ten film też podczas nagrywania live'a, więc nagrywam live'a i film. Tak naprawdę jak zawsze nagrywam eventy.
To mnie, to mnie nie zna, to mnie nie zna, ten nie jest OG.
O, dobra, co się dzieje? Co się dzieje?
Wbijcie sobie.
Co się dzieje?
Okej.
Motylek.
Dobra, wyleciał motylek. Podstawa, nie? A okej, wyparował.
Co jest?
Rozumiem. Co?
Wieżowce.
Co się dzieje?
Co się dzieje z wyspą? Wieżowce na niej wyrosły.
Light?
Aha, bo to jest ten. Nowy Jork jest na wyspie.
Co jest?
Mamy Nowy Jork na wyspie.
Jo! I on sobie wlatuje, motylek sobie teleportuje budynki.
O, co jest?
Pełny ekran?
Dobra, to jest jakieś słabe.
<gasps> Ej, weź sobie pełny ekran. Tak, to zawaliście wygląda.
No dobra, no to jest najlepsze używać.
Motylek sobie lata.
A, bo teraz w Nowym Jorku to wygląda.
Ej! O Jezu, ale ładnie.
To oni mają...
On sobie lata po Nowym Jorku, tak.
Event jest w Nowym Jorku, nie? W prawdziwym życiu jest event.
O, oni dosłownie mają event 3D, nie?
Oni mają, ale oni mają event w prawdziwym życiu, nie? Jaki farciarze tam, nie?
Ale ten Ale widzisz...
Ja mówiłem, że ja muszę żyć w Ameryce, a nie kurde w Polsce.
No, ale teraz... A ta mapa ładnie no, tego ładnie pachnie, ja pierdzielę, ładnie wygląda.
Jaki koncert? Koncert mają w Nowym Jorku jeszcze, nie? Co to za jakaś Lady Gaga?
Ice Spice! Tak, mówiłem, Ice Spice! Dosłownie tam Ice Spice tego śpiewa im.
Ale patrz, jak oni mają farta, nie? To ona będzie w drugim sezonie, będzie chyba tylko chyba w tym.
No.
Czekaj. Ona będzie w Fortnite Festival chyba.
Ty, ale się tego nie spodziewałem, że będzie kolaboracja tego Fortnite i tego Ice Spice.
Ej, w ogóle patrz, ile tu ludzików jest. I cały Nowy Jork jest tutaj, nie u nas.
Ej, no.
Na wyspie rozdziału 5 jest Nowy Jork. Co jest? Pełny ekran.
Ja im dosłownie, oni wyobraź sobie, że ty takim taką patrzysz przez okno, a tam kurde ci Ice Spice na <laughs> Fortnite'owym evencie tego śpiewa.
Ty, ale no nie może, tylko będzie tego.
Jak będzie sam koncert, to ja jestem załamany ogólnie. Dobra, ile nam będzie śpiewała jeszcze, bo ja chcę już koniec tego, bo się nie chcę tego oglądać.
Nie, jak to będzie... Ono dopiero chyba wchodzi na razie w te bita, ale... Ale wyobraź sobie, że jesteś taki... Sobie, kurde, przylazłeś na nowy koncert w Nowym Jorku.
Ale ona dzięki Fortnite'owi ma taką reklamę.
No, ale ona i tak jest sławna. Cholera. Ona i tak miała tego w Fortnite emotkę. Ma.
A, no wiem, który to, no.
Chyba.
To już wiem, która to jest chyba.
Ty, ale jak to będzie tylko koncert pokazane w Nowym Jorku, to się chyba załamie. Ej, koncept był! Widziałeś?
Nie, nic nie wiedziałem.
Nie, taki koncert był przez chwilę tej Ice Spice. No, tylko że to tyle koncert. <gasps> Ej, jak się skacze fajnie. Ej, można wejść na pilę pewnie.
No.
Ej, można wejść na tego, na tą miejscówkę wysoką.
No dobra, no da się, no.
Dawaj, dawaj tu, dawaj tu.
Czekaj. No cała wyspa zniszczona tak naprawdę przez te wieżowce, nie? Nowego Jorka.
Ej, no. Ja.
Nowy Jork podbił wyspę.
Walone. Można biegać.
No.
I nie można skakać już. Kurde, no. A nie, czekaj, mogę parkour zrobić.
No chyba koniec koncertu jest.
Nie mogę się spinać, nieważne.
O, dobrze, dobrze, czyli nie będzie sam koncert. Ja sobie zaśpiewam muzyczkę i tyle.
Nie no, koncert pewnie będzie dalej, nie? Ona jeszcze będzie śpiewała w tym Nowym Jorku, ale pewnie bez już nagrywka w Fortnite'ach. Tylko będzie jeszcze event jakiś, na pewno tu. Powinien być, mam nadzieję.
Coś będzie na pewno jeszcze.
No musi, jak nie to się załamie.
Nie, jeszcze coś. A kolejny koncert, a kogoś innego.
Travis Scott. Nie, Snoop Dogg!
To nie jest tak.
Ja pierdzielę.
No bo on będzie chyba tym szefem tej agencji nowej, z tego co wychodzi po traileru. Widzowie, którzy oglądają odcinek, to na live jest ten trailer.
Ale może skakać. Ło, ale skacze w slow motion.
O właśnie, czekajcie. Czekajcie. Czekajcie, ja mam myszkę.
Wow, ale się fajnie skacze. Jeszcze się biegnie. Whee!
Dobra. Chyba nie macie głosu.
Ty, ale ja...
Ale tak muszę, bo...
Jeśli to będą...
Ej, bo mi mogło prawo autorskie wyskoczyć za to. To jest bardzo niemądre, co ja zrobiłem trochę tak szczerze. Bo to mogło prawo autorskie wyskoczyć.
No i spadłem. Dobra, ale...
No czekaj.
Po prostu gadaj coś, żeby nie było tego słychać. Ty, no ale kurde, Ice Spice...
Aha, w ogóle na kanale Fortnite'a jest live, gdzie oni to nagrywają z Nowego Jorku.
Uuu. Nie no, ja pierdzielę, wyobraź sobie jesteś...
Nie wiem, tutaj nie wiem już.
Zacięło się. Wyobraź sobie, jesteś sobie mieszkasz w Nowym Jorku, patrzysz za drzwi, a tam kurde jakiś Snoop Dogg śpiewa ci za tym. A nie, no jeszcze tylko będzie tylko kilka koncertów z jakimiś efektami i rozwaloną mapą przez Nowy Jork.
Będzie, na pewno będzie ten i najprawdopodobniej jeszcze będzie no.
Eminem.
Emi, M, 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 M.
No.
Nie wiem tego nigdy wysłowić. Bo Eminem też będzie w nowym sezonie jako skin.
Mi się zdaje, że oni się trochę nie postarali, jeśli tylko będą koncerty. O! Jak ja skoczę! Co tam? Jestem tutaj kanter. Długo to nie potrwa. Dobra. I tam. Ale my dosłownie oglądamy pewnie jakiegoś tego. Nawet nie na żywo, ale coś pewnie z drona nagrywane.
W ogóle tam była ręka Midasa.
Nie no, ale Fortnite teraz wjechał naprawdę, nie?
Eminem. Co?
Jeszcze nie. Pewnie będzie następny. A mi się już tego nie chce strasznie oglądać. Weź event jakiś, a nie to. No kurde, jak to wygląda w ogóle.
Mówisz, że Fortnite się pewnie tak postarał, że tylko dał te koncerty, nie? Na stówę. Ja już znam te eventy Fortnite'a. Się to... Ło! Ale jak się biegnie i skacze. Boing? Boing? Dobra, ale to będzie tylko pewnie... Nie, to tylko koncert.
O, już nie da się skakać. No ja nie chcę koncertów sami.
Będzie tylko...
Jeśli będą koncerty, to ja tak naprawdę na Martę czekałem tak naprawdę to wszystko, nie? Te cały dzień.
No właśnie, to kurde ma się dziać, a nie.
A Miauśniak, jest agencja też.
No kurde, to ma się dziać. Ej, jeśli to nie będzie eventu, to ja to mogę uznać jako koncert, a nie event. Ej, chapter drugi. Lama. Te wszystkie TT.
Miauśniak, napis chapter 2.
No.
Agencja co jakiś tam była. A ręka Midasa też była.
Kurde, nie, no naprawdę Fortnite, jeśli to będzie tylko koncerty, to się nie postaraliście. A tam tylko na tych stoją i tylko słuchają, żadnych tych uha i nic. Ja pierdzielę, ile tam jest osób, nie?
No.
Nie, no naprawdę, kto tak to powiedział.
O.
Słyszałeś? O, nie można już tego.
Co on powiedział?
Chapter drugi remix.
O, jakaś płyta.
O, ej, wychodzi! Ej, on pewnie on...
Wow! Co jest?
Ło!
Co jest? Co jest?
Jo!
Co się dzieje z tą wyspą?
Ej, Snoop Dogg dopierdzielił tutaj.
Yo!
Ale góra wygląda ładnie, wszędzie tego.
Wow.
Ja! A na górze rift.
No, to motylek, motylek, a nie rift.
Pełny ekran. Ej, widziałeś tą miejscówkę? Ona tak Battle Bus i rekin. O, klasyczek.
Klasyczek.
A nie gadaj, że tą wyspę nie rozwaliła żadna zła postać, tylko kurde piosenkarz piosenką. Nie!
Ej! No.
To jest ta muzyka.
Ale nową agencję tego w tyle było przed chwilą widać.
Agencja jest taka sama.
Agencja, no.
Ona się nie zmieni.
Widzisz, widzisz?
Gdzie?
No, o tego, za tłem tego Snoop Dogga.
Co to będzie?
No, czekaj, czekaj, bo ty jesteś w trybie gry, czy ty oglądasz na tym ekranie?
W trybie gry.
No to w trybie gry i on ci takie te powinien. I teraz już powinno być.
A widzę, no.
O, to jest dosłownie, to się dosłownie nazywa Snoop Dogg.
Ej, no jest taka. To jest snu. Nie! To się nazywa. Nie, jak oni tak zrobią, to zepsuje cały sezon, nie?
Tak. Oj, uwierz, że pewnie tak zrobią. I pewnie psy takiego legendarne. A pewnie tego. Taki główny Midas to będzie Snoop Dogg. I jeszcze Ice Spice weszła na scenę.
Jeśli oni tak zrobią, to ja się bardzo obrażę na nich. To nie będzie tak dobrze, jak było zawsze, ale to niebo jest piękne.
Dobra, może. No wiesz, ten remix to nie jest dosłownie to samo, nie? Co tego? To będzie drugi rozdział, to będzie tylko.
No, ale żeby aż tak zepsuć te miejscówki?
No bratko, oni są popularni.
No, ale nie, żeby nie aż tak. Dobra, dawaj jakiś event, coś tu się dzieje powoli, ale.
Nie, nie wiem, bo te eventy trwają po tak pół godziny.
O! Jest motylek wrócił. Z Nowego Jorku wrócił.
O, motylek wychodzi, no. Wrócił tu na scenie, chodzi chyba. Oni tam stoją, dziwnie wyglądają.
O, co się dzieje? Dobra, mamy event. Mamy event, mamy event.
Tak! Ej, ta muzyka! To jest rozdział drugiego.
Ej, rzeczywiście coś jest. Ej, jest event. Dobra, mamy trailer.
O, czarny ekran. Wiedziałem!
Mamy zmodyfikowaną.
Tak, Snoop Dogg. O, rekin to jest główna ta. Mówiłem, Snoop Dogg, jak miejscówka jest nazywana Snoop Dogg, to tego. Snoop Dogg będzie taki nowy Midas.
No. Nowy minigun to jest.
Eminem to będzie nowa ta miejscówka na pewno. To będzie nowa miejscówka. Ej, ja tryharduję w tym sezon, nie?
A może będą dwie organizacje?
Widziałeś to?
No, a może będą
On...
dwie organizacje. Będzie organizacja piosenkarzy i starych z remixu.
Ice Spice.
O kurde. Dobra, to jest. Dobra, jednak ta miejscówka jest fajna.
O ja, ale to jest dopierdzielne i te auta.
Wow!
Nowy Tomigan!
Ej!
Nowy Tomigan! Nowy Tomigan Midasa.
Czekaj, Snoop Dogg! Ej, no jest!
Wow! Nowe samochody.
Pa, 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 on rzuca?
Widziałeś te samochody, jak one robią? Ej, dobra, to...
No, ej, ja chyba kupię se.
Nie! Ten sezon będzie kozacki.
Ej, to wygląda, tak! To tak wygląda pięknie!
Uuu. No i ten sezon jest zremiksowany, ale jest naprawdę dobry.
Wspomnienia, nie? O!
Powiem, że jest zremiksowany. A ta miejscówka jest taka sama.
No Nike. Te stare miejscówki.
To jest grota, to jest grota, to jest grota, no.
Kocham je. Te stare miejscówki, kocham je. Omówiłem. Mam spaghetti, mam...
Minigun, minigun, Eminema, nie?
A! On naprawdę będzie napierdzielał tymi słowami.
Spaz wraca.
Tak! I TNT-ny.
Wow, ej, nie wierzę, nie? To będzie tak dobry sezon. Co to było?
No.
To było X-Tentacion, czy to jak to było? Ej, co jest?
Tego. Ej, ten trailer to jest pik.
Ej, to tyle? Nie.
Ej. Koniec, nie?
Ja. Ale patrz na niebo. Ej, tak szczerze?
No nie, bo zawalony jeszcze.
Trailer sezonu, ten sezon będzie kozacki. Nawet lepszy, niż chyba się spodziewałem.
Bratku, przecież te koncerty były gorsze od tego traileru, nie?
No, to było trochę tak, no.
Ale to jest... Ja... I teraz można się bić.
Ej, w ogóle nie da się bić.
A nie, nie można. To jeszcze jest tutaj, ale on pewnie nic nie będzie już, nie?
Ej, nie wiem, ja bym chwilę poczekał, tak szczerze.
Jezu, ale mnie taki deszczyk już dopierdzielił. Ja... Stare czasy wracają, gdy Gzantkiem dosłownie siedziałem i napierdzielałem u tego.
No.
Jeju, aż mi dreszcze przeszły.
Tutaj, czy teraz jeszcze, ja chcę sprawdzić sobie na kanale Fortnite'a, czy oni czasem teraz nie wstawili właśnie tego traileru.
Ja codziennie będę, ja...
Tak, wstawili! Wstawili trailer, jest na YouTubie. Dobra, czekajcie, widzowie.
Dawaj jutro tego. Zanalizować trzeba, nie?
Ja to analizuję teraz, widzowie. Na live'ie i na filmie. Na analizę.
No Jezu,
Szybko. Czekajcie, czekajcie.
piękne czasy się wspominają.
Dwa, nie.
Piękne czasy się wspominają, naprawdę. Ty w ogóle live'a nagrywasz? Mogę do nich mówić, kurde, widzowie?
No, czekaj, to coś. Dobra, to mam.
Nie, jak widzowie, jak wy nie graliście w drugim rozdziale, to nie wiecie, co jest tego. Co to jest, kurde.
Dobra, czekaj.
Nie wiecie, co to, nie wiesz, co to jest wspomnienia widzów.
To mamy tego Snoop Dogga i to mamy, który jest na nowej agencji Snoop Doggowej.
Nie wiesz, co to jest dreszczyk. W miejscówce jego własnej, to jest... Mówiłem, że to będzie Midas taki nowy. Ty, ale teraz też ta miejscówka nie wygląda na rozwaloną.
Dobra, widzowie, musiałam to chwilę zrobić gdzieś po prostu zatrzymam tutaj to, bo Żabobara wszedł.
Jeszcze sobie na noc obejrzę tego.
No, wow. Jest nowy Midas Miłośniak. Będzie tu minigun, więc ja się cieszę, to jest moja ulubiona broń.
Ale ten minigun i to minigun, nie, to jest po prostu, no nie wiem, widzowie, jak wy tego nie przeżyliście w graniu w tego drugim rozdziale.
Ale te auta, one się tak będą podnosić, nie?
Te auta fajne. No one będą tak skakać, one są fajne.
Ale to w ogóle piosenkarze są... Czekaj, czekaj, tu mamy całą mapę. Mamy całą mapę rozdziału drugiego.
Nice!
Czekaj. Gdzie jest ten rekin? Tu rekina nie. A nie, dobra, jest tam rekin. Mamy jacht, jakby wszystko jest to samo. Tylko że agencja i rekin się jakby i grota zmieniły się wyglądem. I grafika jest lekko inna, nie?
No to oczywiste.
I tu mamy tutaj
Ale naprawdę oni to perfekto.
miejscówkę Snoop Dogga.
Oni to perfekto odwzorowali.
Starą agencję, tylko że w wersji Snoop Dogga.
Ej, no motylek jest na mapie zaznaczony taki.
Mamy tego Tomigana nowego. Mamy nową Boogie Bombę, która jak będziesz tańczył ją ten.
Jakiś chicken mnie zawalił.
To nowe samochody. W ogóle te samochody mają rejestrację Kalifornia.
Jakiś chicken mnie zabił, nie?
<clears throat> Digiel wraca, to fajnie, lubię.
I nie mogę się zrestartować.
Nowy rekin. Tak, minus taki, że on jest strasznie pomalowany. Ja nie lubię takich pomalowanych miejscówek. Jakaś tam laska tu siedzi. Na nim.
Ice Spice.
Nie, no to było jakieś, a może Ice Spice, no. Tylko w innych jakby trochę włosach. Fajne buty Nike'a.
No tak, tak.
A właśnie, bo mają tutaj taką mechanikę i chyba w tym sezonie właśnie dodają mechanikę, że możesz sobie buty zmieniać u skina.
No ty zmienić. Ja muszę za jakiś kupić Nike'a.
I Nike, właśnie Nike mają być. No to mam tą grotę nową.
Ty, ja się nie spodziewałem, że to będzie aż tak pik.
No ale ten minigun to jest Sigma, nie? On tak będzie fajny.
Ja nie wiedziałem, że to będzie taki pik. Ja już widzę nas, jak lecimy na miejscówkę i krzyczymy: to Migan mój!
No ja będę tak mówił. I mamy tutaj spojrzenie, to sobie w ogóle na tapetę ustawię. I yo, nie, ogólnie sezon będzie totalnie 10 na 10, ale to musimy sobie doczekać jeszcze jutro, nie?
Ty, a jeśli kitek...
Już nie mogę powiedzieć, że to jutro, nie? Jutro będzie coś takiego, nie?
Ale wiesz, jak serwery będą przepierdzielone ludźmi.
No na pewno.
Aż się boję. Szkoda, że nie mogłem tego levela dobić. I kupić sobie wtedy karnet.
No dobra, widzowie, zakończymy live'a, zakończymy film.
Ale w następnym
Widzimy się w następnym odcinku. Narka.